Cześć, nazywam się Mariusz i dzisiaj Ci powiem o najmocniejszej jednostce, jeżeli chodzi o klimatyzatory przenośne. O kurczę, naprawdę monstrum, o urządzeniu, którego tak zazwyczaj w ogóle na rynku nie ma. O klimatyzatorze przenośnym, który ma moc chłodniczą na poziomie pięć przecinek cztery kilowata.
Ile?
Jego pobór prądu to jest tysiąc sto czterdzieści pięć watów. Przynajmniej akurat nam tyle wyszło, jak sobie mierzyliśmy taki chwilowy pobór gdzieś tam, jak pracował nam około pół godzinki, godzinki, a ten klimatyzator. Mm, zmierzyliśmy sobie jego temperaturę na wylocie i to jest w ogóle sztos, bo jeżeli chodzi o, mm, temperaturę, którą udało nam się uzyskać, to z dwudziestu czterech przecinek dwóch stopni Celsjusza zeszliśmy na trzy stopnie Celsjusza z, z jego wylotu. To jest coś pięknego, naprawdę. trzy stopnie Celsjusza. Ja tam musiałem rękę wsadzić <laughs> i czekać, aż ten termometr ogarnie, jak niską temperaturę tam, e, ma ten klimatyzator.
Two hours later.
No a jeżeli chodzi o jego, mm, wylot gorącego powietrza, bo też sobie zweryfikowali-, zweryfikowaliśmy, to było czterdzieści pięć przecinek trzy stopnia Celsjusza, więc też, e, całkiem nieźle. Oczywiście te temperatury będą zupełnie inne, jeżeli będziesz miał, e, inne warunki otoczenia, czyli będzie bardzo ciepło na dworze, będziesz miał bardzo ciepło w mieszkaniu i tak dalej, ale to jest taki ciekawy gdzieś tam teścik, e, tak dla Ciebie. A tak to zapraszam Cię na zakupy do naszego sklepu internetowego czysty tlen kropka p l. No, oczywiście służymy Ci pomocą. Zapraszam Cię do dalszej części filmu. No i tak, e, możesz ten klimatyzator ustawić w czterech konfiguracjach. Oryginalnie, nawet tak w pięciu bym powiedział, bo oryginalnie przychodzi do Ciebie z naprawdę bardzo bogatym zestawem akcesoriów. Tam masz, e, no, standardowo taką rurę na wylot gorącego powietrza półtora metrową, ale także jeszcze tam jest włożona <laughs> taka rura czterometrowa i możesz ten klimatyzator na przykład trzymać w jakimś pomieszczeniu pośrednim, w którym po prostu on stoi, wyrzucasz tylko rurę z gorącym powietrzem i jeszcze przykręcasz z przodu tego klimatyzatora rurę z czterometrową i ją gdzieś tam wprowadzasz do innego pomieszczenia. Jest to naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie. Ale przejdźmy do tych innych rozwiązań, czyli po prostu do adapterów obiegu gorącego bądź zimnego powietrza i w ogóle tych opcji konfiguracji, jak on może stać u siebie w mieszkaniu. E, są te takie konfiguracje podstawowe cztery. Może stać w środku, gdzie tylko wyrzucasz rurę z gorącym powietrzem, ale ostrzegam, to jest najmniej efektywne i jest po prostu wielka szkoda kupywać takie urządzenia za taki hajs i korzystać tylko z takiej funkcji. To, no chyba że akurat no, nie masz wyjścia, ale lepiej nie. To chociaż wystaw go na dwór i wtłaczaj zimne powietrze, bo wtedy możesz nawet do, do gdzieś tam około trzydziestu procent zwiększyć wy-, wydajność urządzenia, bo wtłaczasz tylko zimne powietrze. Pozbywasz się tego klimatyzatora, który się nagrzewa. Pozbywasz się tej rury, która odprowadza gorące powietrze i jest też takim generatorem ciepła, bo on nam się nagrzewa do lekko ponad pięćdziesięciu stopni. E, więc to już jest o wiele bardziej efektywniejsze, no ale też tworzysz no, nadciśnienie, a w tej pierwszej konfiguracji, gdzie wyrzucasz powietrze, to podciśnienie.
I tutaj polecam jeszcze film z kominiarzem, który przeprowadzi-, z którym przeprowadziliśmy wywiad, gdzie mówimy o tym, że jeżeli masz jakieś mieszkanie z piecem gazowym i tak dalej, no to wtedy musisz używać zupełnie innych urządzeń i też najlepiej skonsultować się właśnie z kominiarzem, który opiekuje się Twoim budynkiem. Ale zapraszam do filmu. No i co więcej, przechodzimy do konfiguracji moich ulubionych, czyli może on stać w środku i dodajesz taki dodatkowy adapter, czyli tak zwane plenum obiegu ciepłego powietrza. No i wtedy ten klimatyzator sobie stoi w środku, wyrzucasz dwie rury na dwór i tworzysz obiegi zamknięte. W pierwszym obiegu zamkniętym zimne powietrze zostaje u Ciebie w pokoju i jest bardziej chłodzone przez klimatyzator, czyli on szybciej i efektywniej chłodzi, bo on chłodzi powietrze, które no, przed chwilą miał u siebie. No a jeżeli chodzi o ciepłe powietrze, to sobie zadasz pytanie, po co? Czyli pobierasz powietrze z dworu tylko po to, tak, pobierasz powietrze gorące z dworu tylko po to, żeby jeszcze bardziej ogrzać i oddać na dwór. <laughs> Tak, jest to bardzo logiczne, bardzo fajne, ale chodzi o to, że wtedy nie tworzysz żadnego podciśnienia ani nadciśnienia w pokoju i jest to o wiele bardziej efektywne, czyli nie zasysasz na przykład gorącego powietrza z dworu z powrotem do mieszkania, ani też nie oddajesz już tego schłodzonego powietrza na dwór z powrotem um, i jest to po prostu o wiele efektywniejsze rozwiązanie. Ale do czego ja Cię o wiele bardziej zachęcam? Weź sobie, ustaw ten klimatyzator najlepiej na dworze i dodaj do tego właśnie jeszcze dodatkowy właśnie ten adapter obiegu zimnego powietrza, czyli wprowadzasz do mieszkania dwie rury. Jest to bardzo efektywny sposób na chłodzenie, a co więcej, o wiele ciszej działa taki klimatyzator i na tym Ci powinno zależeć, ponieważ naprawdę jest bardzo duża różnica w decybelach między właśnie tymi poziomami, a w każdej z tej konfiguracji sprawdziliśmy sobie właśnie te decybele. Więc może zacznijmy od tego. Jak stoi sobie w środku i idziemy od najmniejszego biegu, to jest pięćdziesiąt siedem przecinek cztery decybela, potem pięćdziesiąt osiem przecinek dwa, a później na najgłośniejszym trybie pięćdziesiąt dziewięć decybeli. Więc przy tym na pewno byś nie pospał. Jak sobie już dodasz adapter obiegu gorącego powietrza, czyli te plenum, to już Ci spada ten poziom hałasu do pięćdziesięciu czterech przecinek czterech, pięćdziesięciu pięciu przecinek jeden i pięćdziesięciu sześciu przecinek dziewięć decybeli. Później jak wystawisz już go na dwór, bez żadnych adapterów, to ten poziom głośności już jest o wiele mniejszy. pięćdziesiąt jeden decybeli, potem pięćdziesiąt dwa przecinek dwa, później pięćdziesiąt trzy przecinek osiem decybela. A najciszej, gdy dodasz adapter obiegu zimnego powietrza, to spadamy no już prawie pod pięćdziesiąt decybeli, pięćdziesiąt przecinek siedem, później pięćdziesiąt jeden przecinek sześć i później pięćdziesiąt dwa przecinek sześć decybela. Więc tutaj te głośności są dla Ciebie dosyć istotne, ponieważ wyobraź sobie, że chcesz odpoczywać w mieszkaniu i się chłodzić. No, fajnie by było nie wybierać, <laughs> że wybierasz albo chłód, albo hałas. Lepiej to połączyć, w sensie, no, żeby nie hałasowało i chłodziło. <laughs> Więc jest to możliwe, jak sobie wystawisz ten klimatyzator na dwór i jest to wtedy ok. No i co więcej, jeżeli chodzi o w ogóle taki klimatyzator, to też bardzo super się spisuje jako osuszacz powietrza.
i bardzo wydajny osuszacz powietrza. Oczywiście nie ma pewnych funkcjonalności jak osuszacz, ale awaryjnie zawsze fajnie może gdzieś Ci posłużyć, jeżeli masz jakieś problemy z podtopieniami, z zalaniami. No i jeżeli chodzi o w ogóle samo wyposażenie tego klimatyzatora, to właśnie jest to dodatkowa taka rura, ewentualnie jeszcze taka kratka wentylacyjna, jeżeli byś nie chciał w ogóle z tej drugiej rury korzystać. No i także dostajesz tam pilot, a co jest według mnie bardziej istotne, to Wi-Fi, ponieważ zawsze możesz podejść do tego klimatyzatora i tam przeklikać ten panel sterujący, ale Wi-Fi to jest złoto w takim klimatyzatorze, ponieważ możesz nim zarządzać nieważne gdzie jesteś, możesz być kilkaset kilometrów od klimatyzatora, albo co więcej wprowadzasz harmonogram. Jak wracasz o jakiejś godzinie do domu stale, no to wtedy możesz sobie ten klimatyzator tak zaprogramować, że pół godzinki przed twoim przyjściem ci ochłodzi pokój. I potem ze sklimatyzowanego samochodu wracasz do klimatyzowanego mieszkania. Albo jedziesz nad jezioro, nie? Tak czy inaczej, jest to bardzo fajna rzecz i tego na pilocie byś nie zrobił. Więc no, w sumie super. Oczywiście zachęcam Cię do zakupów na naszym sklepie internetowym czystytlen kropka p l. Jeżeli będziesz mieć jakieś pytania względem tego modelu bądź innych modeli, no to możesz się z nami oczywiście skontaktować, do czego Cię zachęcam, albo po prostu kup i się przekonaj. Więc trzymaj się i cześć!